Witam na kanale Techtron.pl. W dzisiejszym materiale kolejna przetwornica chińska z AliExpress, moc 2000 W ciągłej niby i 4000 w impulsie. Do przetwornicy dołączono przewód oraz takie krokodylki. Jeżeli ktoś nie widział poprzedniego filmu z testu innej przetwornicy z AliExpress, to zapraszam do obejrzenia. Tutaj pojawi się link oraz w opisie. Przetwornica tania, niby ma mieć 2000 W. Wygląd raczej taki, no przetwornica nie jest jakoś wybitnie duża. Bardziej wygląda gdzieś na 1000-1500 W mocy ciągłej, ale dobra. Co my tutaj mamy? Mamy dwa wyświetlacze, niby napięcie wejściowe, napięcie wyjściowe, włącz, wyłącz. No tutaj gniazdko uniwersalne, także nie będzie mocno solidnie siedziała wtyczka. Tutaj mamy jakieś złącze, nie ma nic tutaj nie wiadomo, pewnie jakiś pilot zdalnego sterowania czy coś, ale jakby w standardzie czy do dokupienia nic nie było. I dwie diody sygnalizacyjne, Fallout, zielona, no ale to bardziej takie informacyjne. Powinna być czerwona. Dobra, zanim przetwornica się zepsuje, tak jak poprzednia, sprawdzę prąd jałowy i takie standardowe rzeczy, czy się coś tutaj uruchamia, czy nie. Zapraszam do obejrzenia dalszej części materiału. Na początek prąd jałowy. Przetwornica jest w tej chwili wyłączona. Tutaj prąd pobierany jest przez diodę taką tutaj świecącą, ale tak zauważyłem, że jeżeli odłączę, to chyba coś przetwornica delikatnie pobiera, bo tutaj od razu nam wskakuje gdzieś na około 30 mA. To zaraz sprawdzimy na innym zasilaczu. Włączę przetwornicę. Na zimno prąd jałowy 1,3 ampera. No, chyba tutaj nam delikatnie zaniża napięcie, ale to później będziemy dokładnie sprawdzać. Napięcie 230 V. No ciekawe. Z opisów było, że jest z 220. Przetwornica jest wyłączona, ale jednak delikatny pobór prądu jest. Będę tutaj startował zasilacza i z akumulatorka. Na początek zasilacz do laptopa obciążony. Ja podłączę tutaj miernik. Cyk, miernik jest. Obciążenie. Mamy 220, a nie, podskoczyło, 228 V na wejściu i tutaj 113 W. Coś w przetwornicy tutaj hałasuje. Moi drodzy, czuję, że wentylatory już się delikatnie obracają. A, właśnie.
Nie, no przy tym obciążeniu wentylator tam delikatnie już pracuje. O, teraz już wyraźnie wentylator się włączył. I znowu wentylator troszeczkę szybciej. Mamy tutaj obroty wentylatora względem jakiegoś tam obciążenia. 260 W obciążenia razem. Czy przetwornica wystartuje wszystkie naraz? Dała radę. No i świetnie. Prawie 300 W. Przetwornica jest przygotowana do obciążenia pełnego. Napięcie zasilania na zasilaczu dużej mocy oraz tutaj na tej ładowarce jest ustawione na 12,5 V. W tej chwili mamy napięcie wyższe, jest jałowe, akumulatory są naładowane. Tu będziemy mieć napięcie wyjściowe, moc, prąd i tutaj napięcie już na samej przetwornicy. Mamy 1500 W, 1800, ale proszę zwrócić uwagę, mamy napięcie 207 V na wyjściu, a zasilanie no solidne jest 12,7 na samym wejściu do przetwornicy. Pomiar dla sprawności. Czy widać tutaj ampery? Może podejdźcie bliżej.
Mamy już 1500 watów i napięcie nam spada. Przetwornica dziwnie piszczy. Nie wiem, jak chcę dobić się moc. Ciągle napięcie spada. I co? Mamy przeciążenie przetwornicy. No nie da rady 2 kW. Wentylator w przetwornicy również pracuje pod wpływem nagrzania się wnętrza elektroniki. Przetwornica jak już się nagrzeje i wrzucimy jakieś tam nawet niezbyt duże obciążenie, to wentylator dosyć głośno pracuje na maksymalnych obrotach. A to tylko 60 watów. Sprawdzę, czy przetwornica targa w impulsie coś więcej. Czyli mamy Impulsowo nawet większy prąd. A teraz obciążenie przetwornicy 1500 W, nie na maksa i zobacz, jak długo będzie chodziła. Poprzednia się przy takim obciążeniu spaliła. Ok, co się tutaj wydarzyło? Przetwornica jest gorąca. Ale działa.
Podsumowanie tej przetwornicy. Moc 2000 W, jej nie ma. Z tego względu, że napięcie wyjściowe nam ostro spada, chociaż zasilania jest powyżej 12 V. Niestety nie ma tych 2000 W. Wentylator na początku tutaj pracował dosyć tak jakby płynnie pod względem obciążenia. Jednak już później, jak przetwornica się mocno nagrzeje, no to wentylator nawet przy niewielkim obciążeniu mocno pracuje i hałasuje. Generalnie przetwornica bardzo, ale to bardzo mocno się nagrzewa. Tutaj gdzieś bok nawet do 70 stopni. O, to chyba jeszcze bardziej. No co, no minusem jest ta wtyczka, bo to jednak, o, proszę zwrócić uwagę, to jednak mocno, solidnie nie siedzi. Jeszcze powiem. A czy to działa z regulatorami ładowania z paneli fotowoltaicznych? Nie wiem. Pewnie podejrzewam, że raczej nie. Dobra. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Zapraszam do obejrzenia pozostałych materiałów na kanale.